W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi nocna walka z czasem o życie zaginionego, masowe deportacje cudzoziemców, ekstradycja przestępcy z Panamy do Polski, szokująca akcja policji w sprawie zabójstwa dziewczynki. W sobotni wieczór, dwudziestego grudnia, służby otrzymały zgłoszenie o samowolnym opuszczeniu placówki opiekuńczej przez sześćdziesięciotrzyletniego mężczyznę. Ze względu na jego stan zdrowia istniało poważne ryzyko, że nie był on w pełni świadomy swojego położenia ani zagrożeń, jakie niosły ze sobą warunki terenowe i pogodowe. Od początku było jasne, że czas ma kluczowe znaczenie. Zaginiony nie był ubrany odpowiednio do panującej aury. Miał na sobie jedynie bluzę i klapki, podczas gdy panowała wilgoć, niska temperatura i zapadał zmrok. Obszar, w którym mógł się przemieszczać, obejmował rozległe kompleksy leśne w rejonie poligonu wojskowego, a także tereny podmokłe, bagniste i trudno dostępne. W połączeniu z chorobą stwarzało to bezpośrednie zagrożenie dla jego życia, w tym ryzyko wychłodzenia, urazów oraz całkowitej utraty orientacji. Po ogłoszeniu alarmu rozpoczęto szeroko zakrojone działania poszukiwawcze. Do akcji skierowano funkcjonariuszy z kilku jednostek, a także strażaków i wyspecjalizowane służby ratownicze. Przeszukiwano kolejne sektory terenów leśnych, łącznie obejmujące ponad dwanaście hektarów. W działaniach wykorzystywano sprzęt umożliwiający pracę w trudnych warunkach, w tym kłady, drona z kamerą termowizyjną, kamery termowizyjne i noktowizyjne oraz psa poszukiwawczo-ratowniczego. Poszukiwania prowadzono równolegle z ziemi i z powietrza, co pozwalało systematycznie zawężać obszar działań. Akcja była kontynuowana bez przerwy przez kolejne godziny, przy stałej koordynacji wszystkich zaangażowanych służb. Kluczowe znaczenie miało dokładne sprawdzanie trudno dostępnych fragmentów terenu, gdzie zaginiony mógł się ukryć lub stracić siły. Przełom nastąpił krótko po północy, gdy mężczyzna został odnaleziony. Był skrajnie wyczerpany i zdezorientowany. Natychmiast udzielono mu pomocy, a następnie przekazano pod odpowiednią opiekę. W niedzielę w Legionowie doszło do groźnego ataku z użyciem maczety. Napastnik zaatakował przypadkowego przechodnia, po czym zbiegł z miejsca zdarzenia. Poszkodowany mężczyzna został przewieziony do szpitala, gdzie nadal przebywa pod opieką lekarzy. Do ataku doszło w godzinach popołudniowych w rejonie skrzyżowania ulic Dąbrowskiego i Kochanowskiego. Jak relacjonuje Gazeta Powiatowa, mężczyzna poruszający się po okolicy miał przy sobie maczetę, której nie ukrywał. Wcześniej próbował zatrzymać przejeżdżający samochód, a chwilę później natknął się na dwóch spacerujących mężczyzn. Wtedy bez ostrzeżenia zaatakował. Jedna z ofiar została uderzona w okolice głowy i wymagała pilnej pomocy medycznej. Po ataku sprawca oddalił się rowerem, poruszając się ulicą Kochanowskiego, a następnie ulicami Olszankową i Suwalną.
Policja natychmiast rozpoczęła poszukiwania napastnika. Zdarzenie potwierdziła policja w Legionowie. Jak przekazała podkomisarz Agata Halicka, na obecnym etapie postępowania, ze względu na jego dobro, nie są udzielane dodatkowe informacje dotyczące sprawy. Służby nadal prowadzą czynności zmierzające do ustalenia i zatrzymania sprawcy. Do tragicznego zdarzenia doszło dwudziestego pierwszego grudnia w Starachowicach. W jednym z hosteli wybuchła awantura, która zakończyła się śmiercią dziewiętnastoletniego obywatela Kolumbii. Mężczyzna został ugodzony nożem przez swojego rodaka i zmarł po przewiezieniu do szpitala w wyniku obrażeń klatki piersiowej. Jak wynika ze wstępnych ustaleń śledczych, w hostelu doszło wcześniej do sporu pomiędzy dwiema osobami. Gdy część uczestników zajścia udała się na nocny odpoczynek, konflikt między dziewiętnastolatkiem a innym obywatelem Kolumbii ponownie się zaostrzył. W trakcie kłótni jeden z mężczyzn sięgnął po nóż i zaatakował poszkodowanego. Informację tę potwierdził rzecznik starachowickiej policji, aspirant Paweł Kusia. Ranny mężczyzna trafił pod opiekę lekarzy około godziny dwudziestej trzeciej, jednak mimo podjętych działań medycznych jego życia nie udało się uratować. W związku ze sprawą służby zatrzymały sześć osób, pięciu mężczyzn oraz jedną kobietę, wszyscy są obywatelami Kolumbii. Dalsze czynności prowadzone są pod nadzorem prokuratury, która wyjaśnia dokładne okoliczności oraz przebieg zdarzenia. Na lotnisku Chopina w Warszawie zatrzymano sześćdziesięciopięcioletniego mężczyznę podejrzanego o kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą zajmującą się przemytem narkotyków. Mężczyzna został przekazany polskim służbom w ramach procedury ekstradycyjnej z Panamy i trafił do aresztu tymczasowego. Był on poszukiwany czerwoną notą Interpolu. Do jego przejęcia doszło osiemnastego grudnia na warszawskim lotnisku. Zatrzymanie było efektem wielomiesięcznych działań prowadzonych we współpracy międzynarodowej. Wcześniej, dwudziestego czwartego lipca, mężczyzna został zatrzymany przez policję w Panamie przy wsparciu tamtejszego biura Interpolu na podstawie ustaleń operacyjnych przekazanych przez Morski Oddział Straży Granicznej. Z ustaleń śledczych wynika, że podejrzany odpowiadał za przemyt płynnej kokainy ukrywanej w komercyjnych partiach wina, które były transportowane drogą morską oraz lądową do Europy. Po zakończeniu procedury ekstradycyjnej funkcjonariusze Komendy Głównej Policji doprowadzili mężczyznę do Polski i przekazali go Straży Granicznej na płycie lotniska w Warszawie. Po sprowadzeniu do kraju prokurator przedstawił mu zarzuty założenia i kierowania zorganizowaną grupą przestępczą oraz wewnątrzwspólnotowego przemytu znacznych ilości narkotyków. Za te czyny grozi kara od trzech do dwudziestu lat pozbawienia wolności. Decyzją sądu mężczyzna został tymczasowo aresztowany na okres trzech miesięcy.
Do Sądu Okręgowego w Bydgoszczy trafił akt oskarżenia przeciwko jedenastu osobom podejrzanym o udział w zorganizowanej grupie przestępczej, która miała zajmować się organizowaniem nielegalnego przekraczania granicy Rzeczypospolitej Polskiej przez cudzoziemców. Sprawa dotyczy procederu prowadzonego w latach dwa tysiące dziewiętnastym do dwa tysiące dwudziestego drugiego i obejmuje tysiące fałszywych wniosków składanych do polskich urzędów. Śledztwo prowadzone było przez funkcjonariuszy placówki Straży Granicznej w Bydgoszczy pod nadzorem Prokuratury Okręgowej w Bydgoszczy. Z ustaleń wynika, że podejrzani wykorzystywali systemy administracyjne do tworzenia fikcyjnych spółek z ograniczoną odpowiedzialnością. Rejestracji dokonywano za pośrednictwem internetowego portalu do zakładania spółek, posługując się profilami zaufanymi, a jako siedziby firm wskazywano nieistniejące lub niepowiązane z działalnością adresy. Po uzyskaniu numerów Krajowego Rejestru Sądowego oraz numerów identyfikacji podatkowej spółki te składały w urzędach pracy oraz urzędach wojewódzkich wnioski o wydanie zezwoleń na zatrudnienie cudzoziemców. We wnioskach wykorzystywano dane rzeczywiście funkcjonujących podmiotów gospodarczych z województwa kujawsko-pomorskiego, w tym hoteli, gospodarstw rolnych oraz restauracji. Wskazywano konkretne stanowiska pracy, wysokości wynagrodzeń oraz adresy firm, sugerując ich rzekome zainteresowanie zatrudnieniem obcokrajowców. Przesłuchani przedstawiciele tych podmiotów stanowczo zaprzeczyli, aby kiedykolwiek wyrażali zgodę na wykorzystanie swoich danych lub mieli jakikolwiek kontakt z osobami reprezentującymi fikcyjne spółki. Na podstawie tak spreparowanej dokumentacji cudzoziemcy między innymi z Ukrainy, Rosji, Mołdawii, Gruzji, a także z krajów Afryki, Azji oraz Bliskiego Wschodu uzyskiwali wizy i wjeżdżali na terytorium Polski, a tym samym Unii Europejskiej. Akt oskarżenia obejmuje zarzuty dotyczące udziału w zorganizowanej grupie przestępczej oraz organizowania nielegalnej migracji. Sprawa ma charakter rozwojowy i należy do jednych z największych postępowań tego typu prowadzonych w regionie. W okresie od piętnastego do dwudziestego pierwszego grudnia blisko sto osiemdziesiąt osób posiadających obywatelstwo innych państw opuściło terytorium Rzeczypospolitej Polskiej na podstawie decyzji administracyjnych o zobowiązaniu do powrotu. Dane obejmują zarówno przypadki dobrowolnego wykonania decyzji, jak i przymusowe wydalenia, w tym osób wcześniej skazanych za przestępstwa. Część cudzoziemców zdecydowała się na samodzielny wyjazd z kraju po otrzymaniu decyzji administracyjnej. W tej grupie najliczniejsi byli obywatele Białorusi, których odnotowano dwadzieścia siedem przypadków. Kolejne miejsca zajęli obywatele Mołdawii w liczbie dwudziestu jeden osób oraz Gruzji, gdzie dobrowolny powrót wykonało dziewiętnaście osób. Równolegle realizowano przymusowe powroty prowadzone przy udziale służb odpowiedzialnych za egzekwowanie decyzji migracyjnych. W tej kategorii największą grupę stanowili obywatele Ukrainy, którzy liczyli dwadzieścia cztery osoby.
Następnie znaleźli się obywatele Gruzji w liczbie szesnastu osób. Wśród cudzoziemców wydalonych w trybie przymusowym było także pięciu obywateli Kolumbii. Zestawienie obejmuje wszystkie działania wykonane w analizowanym okresie i pokazuje skalę realizacji decyzji powrotowych, zarówno w formie dobrowolnych wyjazdów, jak i wydaleń przeprowadzanych przez służby. W połowie grudnia na terenie kilku miejscowości Dolnego Śląska ujawniono fikcyjną zbiórkę charytatywną prowadzoną przez grupę młodych osób. Proceder polegał na wyłudzaniu pieniędzy od mieszkańców poprzez podszywanie się pod wolontariuszy fundacji i wprowadzanie darczyńców w błąd co do legalności zbiórki oraz rzekomego celu, którym miała być operacja dziecka. Łącznie zatrzymano dziewięć osób w wieku od trzynastu do dwudziestu czterech lat. Sprawa rozpoczęła się osiemnastego grudnia około godziny czternastej, gdy policjanci otrzymali zgłoszenie dotyczące nieletniego kwestującego przed jednym ze sklepów w Walimiu. Trzynastoletni chłopiec zaczepiał klientów i zbierał pieniądze do puszki, twierdząc, że działa w imieniu fundacji. Podjęte na miejscu czynności wykazały, że wskazana zbiórka nigdy nie została zgłoszona, a fundacja, na którą się powoływano, nie prowadziła żadnej akcji pomocowej. Dalsze działania doprowadziły do rozbicia całej grupy działającej według tego samego schematu. Kolejne osoby zatrzymano podczas kwestowania w Nowej Rudzie, Głuszycy oraz Jedlinie Zdroju. Funkcjonariusze dotarli również do pozostałych członków grupy przebywających w jednym z mieszkań w Jeleniej Górze. W lokalu zabezpieczono między innymi maszynę do liczenia pieniędzy, podrobione puszki wykorzystywane do zbiórek oraz gotówkę w kwocie dwudziestu tysięcy złotych pochodzącą z przestępczego procederu. W sumie zatrzymano dziewięć osób. Pełnoletni podejrzani trafili do policyjnych pomieszczeń dla osób zatrzymanych, natomiast trzynastoletni chłopiec został umieszczony w policyjnej izbie dziecka w Legnicy. dziewiętnastego grudnia osiem osób w wieku od siedemnastu do dwudziestu czterech lat doprowadzono do prokuratury rejonowej w Wałbrzychu, gdzie usłyszały zarzuty oszustwa popełnionego wspólnie i w porozumieniu w celu osiągnięcia korzyści majątkowej. Prokurator zastosował wobec nich dozór policyjny. Grozi im kara do ośmiu lat pozbawienia wolności. Sprawa nieletniego została skierowana do sądu rodzinnego. Postępowanie dotyczy wyłudzenia środków na łączną kwotę nie mniejszą niż dwadzieścia tysięcy złotych i jest kolejnym przykładem wykorzystywania fałszywych zbiórek do oszukiwania darczyńców. Po tragedii, do której doszło w Jeleniej Górze, służby odnotowały falę fałszywych informacji rozpowszechnianych w internecie. Dotyczyły one nieprawdziwych twierdzeń, jakoby domniemana sprawczyni zabójstwa jedenastoletniej dziewczynki była obywatelką Ukrainy. Jak wcześniej potwierdziło Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, informacje te nie miały żadnego oparcia w faktach.
Wiecie kim, wiecie, kim była ta dziewczynka, która zabiła tą Polkę? To była dwunastoletnia Ukrainka. Wiecie o tym?
Było podawane, tylko teraz to wszędzie zniknęło. Jeśli mi nie wierzycie, dzwońcie do ludzi, którzy mieszkają w tym mieście, dowiecie się. Tak się zaczyna. Dzieci ukraińskie mordują nasze dzieci. A wy co? A wy k***a śpicie.
Według ustaleń policji publikowane wpisy miały charakter dezinformacyjny i prowadziły do podsycania nienawiści na tle narodowościowym, zwłaszcza w relacjach polsko-ukraińskich. W reakcji na te działania wszczęto postępowanie mające na celu ustalenie autorów obraźliwych treści. W poniedziałek rzeczniczka prasowa Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, Karolina Gałecka, poinformowała o zidentyfikowaniu dwóch osób odpowiedzialnych za publikację wpisów nawołujących do nienawiści etnicznej i rasowej. Do sprawy odniósł się również Jacek Dobrzyński, rzecznik ministra koordynatora służb specjalnych, który przypomniał, że nawoływanie do nienawiści na tle narodowościowym, etnicznym, rasowym lub wyznaniowym stanowi przestępstwo. Podkreślił przy tym, że internet nie zapewnia anonimowości, a osoby łamiące prawo w sieci muszą liczyć się z konsekwencjami swoich działań. Ustalenie tożsamości podejrzanych było możliwe dzięki współpracy policji z województwa dolnośląskiego z funkcjonariuszami z Kielc i Krakowa. W toku prowadzonych czynności przeszukano jeden z lokali i zabezpieczono telefon, który może stanowić materiał dowodowy. Przypomnijmy, że do zabójstwa jedenastoletniej dziewczynki doszło piętnastego grudnia przy ulicy Wyspiańskiego w Jeleniej Górze, w niewielkiej odległości od szkoły podstawowej numer dziesięć. Na ciele ofiary stwierdzono obrażenia wskazujące na użycie ostrego narzędzia, a śledczy zabezpieczyli nóż, który uznawany jest za prawdopodobne narzędzie zbrodni. W związku ze sprawą zatrzymano dwunastoletnią dziewczynkę. Jak przekazała prokurator Ewa Węglarowicz-Makowska z prokuratury okręgowej w Jeleniej Górze, ofiara i podejrzana znały się jedynie z widzenia, nie utrzymywały relacji koleżeńskiej, a motywy działania sprawczyni pozostają nieustalone. Jeżeli chcesz śledzić także inne sprawy z kraju i ze świata, sprawdź kanał Fakty Kryminalne. Link znajduje się w opisie filmu.